Ubiegła noc nad takim jeziorkiem. O, słyszę po głosie, że jest dosyć ciekawy. Było się bez żadnych problemów. Rowery stoją. My żyjemy. Jest pięknie.
No i ruszamy z kolejnej miejscówki. Dosyć przyjemnej. Malutkie bajorko. Było spokojnie, nic się nie działo. Lecimy dalej. No i dzisiaj taka mała zmiana, żeby ogarnąć wszystko. Postanowiliśmy, że będziemy spać w apartamenciku. Po 80 zł za osobę, przy 60 za kemping to tak się opłaca, a musimy się po prostu odświeżyć tak gruntownie. Dzisiaj spaliśmy w apartamentach u Sonosa. Na samej górze tutaj, z takimi widokami tam. I fajną opcją dla rowerów jest to, że jest tutaj serwis rowerowy. Serwis rowerowy i można kupić sobie rowerek czy jakąś odzież sportową. Rowery sobie stoją przygotowane, czekają. Także super sprawa, apartamencik i picobello. Powrót do Murania na trasę. Musieliśmy wczoraj zjechać te 8 km, czyli 16 dołożyć do całej trasy dodatkowo. Ale warto było, bardzo fajne miejsce. Uff, wyjechane z Murania. Kofola. Woda się uzupełnia. Fajne miejsce.
Ciasteczka czekają. Rower czeka. Świetnie.
Oznamuje svojim pacientom, že nebude ordinovať z dôvodu čerpania.
Okazuje się, że ostatnie górki przejechałem na takim półflaku. Muszę pompować powietrze. Nic złapałem. Rafała pewnie robi zakupy w sklepie jakieś. O, piekarnia. Pizza z peca. Fajnie. Cegielnia. Super. No i jest kolejna miejscówka, kolejne jeziorko. Kempingi rozłożone. Za chwilkę podejdę do kogoś zapytać, czy możemy normalnie rozłożyć namiot. No i się rozkładamy. Co tu dużo mówić, jest 19, nie ma na co czekać.
Fajna biesiada tam leci. Molo, pranko już rozwieszone.
Także... <laughs> Niby kemping, a jednak nowoczesność. Tutaj leci live'ik na TikToku. Wdrażamy się w technologię, wychodząc z lasu trzeba po prostu docierać do odbiorców i pokazywać im <laughs> inny sposób życia. Taki prawdziwy, realny, bo chyba większość ostatnich tygodni spędziłem gdzieś poza domem. Tutaj w międzyczasie jeszcze się nagrywam. Także.
Wadą tego noclegu jest to, że po drugiej stronie jest jakaś impreza, biesiada albo coś takiego.
Opis sytuacji. Opis sytuacji jest taki, że przeprowadziłem mood na telefonie, na dwóch uchwycikach. Tutaj od Marcinka mam uchwycik z mikrofonem. I jak będę potrzebował zdjąć, to po prostu spróbuję tak jakoś. Cyk. Zobaczymy, jak to się będzie zachowywać. Najwyżej coś spadnie gdzieś po drodze. Nie pierwszy i nie ostatni raz coś wyleci. Spaliśmy sobie w takim miejscu, gdzie dookoła są kempingi, jakieś prywatne parcele. Tutaj przy jakiejś przyczepie kempingowej.
Zapytałem się tutaj pani sąsiadki, starszej na oko, emerytowanej lekarki, czy możemy tutaj zostać i nam pozwoliła. Bez problemu mieliśmy do dyspozycji toaletę, też molo, w którym można było się przemyć. I ruszamy w stronę granicy, 40 km do Węgier, 120 do Budapesztu. Go! Tak wygląda miejsce z ubiegłej nocy. Takie malutkie jeziorko z prywatnymi podejściami, parcelami, z rozstawionymi kempingami. Co jakiś czas jest jakaś toaleta. Ale to myślę, że właściciele tych parceli się... A to ma 65 hektarów, to nie jest takie małe. No i dopadła nas burza. I to niestety z pół godziny co najmniej. Z tego co widać. I to taki mroźny, zimny deszcz. To nie jest taki lekki jak na Słowacji, że można było jechać. 30 km do Budapesztu. Już myślałem, że mnie to ominie, ale tak często ucieka powietrze, że muszę po prostu to zrobić, bo nie ma sensu jazda dalej. No i jesteśmy. Budapeszt zdobyty. Dzisiejsza nocka w apartamencie. 20 minut do niego i koniec tej wyprawy. Jutro na autobus. Szukam, gdzie jest safe. Patrzę, nie ma, nie ma, nie ma. A tu się schował. Polskim i tureckim zwyczajem ayran i kebab. I to już drugi dzisiaj.
Wczoraj ostatnie 20 km jechałem na flat. To dało popalić. No i dzisiaj taka niespodzianka. Z nowej dętki zeszło powietrze, a sprawdzałem oponę. Czy tam nie ma niczego wbitego, ale widocznie jest coś, więc słabo.
Szybki zakup folii, żeby obwinąć rower, bo jest strasznie brudny. Może być problem z zapakowaniem go, więc trzeba kupić jakieś folie albo worki i wpakować go do tego.
Rower wyprowadzony. Mogłem trzeba sobie wszystko trzymać. Się ma jeden klucz.
4 minutki do dworca i jedziemy. Autobus Flixbus 1260 Kraków. I lecimy. Pakuję w taki rower 120-litrowy, żeby nie było problemów o to, że jest taki cały brudny.